Czym jest dla mnie ceramika? Pracą z formą i kolorem, fakturą. Jest kolorową rzeźbą lub malarstwem, w zależności od tego, co chcę powiedzieć. Glina, technologia to tylko narzędzia prowadzące mnie do celu. Eksperymentuję, mieszam, nie robię prób. Wszystko dzieje się teraz, weryfikowane przez ogień. A ogień uczy akceptacji. Glina jest bardzo wdzięcznym materiałem. Półsuche formy są miękkie i ciepłe w dotyku. Po wypale nabierają ostrości, zwartości. Mogą przetrwać stulecia. To, co odbite, wyryte, zostaje, jak odciśnięte myśli. W ceramice przede wszystkim stosuję angoby, mieszanki glin, tlenków i pigmentów, które nakładam warstwami, wielokrotnie wypalam. Angoba ma matowy połysk przypominający nieco malarstwo temperowe, za co ją bardzo cenię. Pracę wypalam w temperaturze tysiąc dwieście trzydzieści stopni i wyżej, aż do skutku. Bardzo lubię też połączenie czerni i błękitów angob z białą i czystą porcelaną. Dodaje im lekkości. Zawsze ważne było dla mnie nie jak, ale po co pracuję. Co chcę powiedzieć, pokazać. Moje prace często są związane z literaturą lub poezją. Tak jest i tym razem. W ubiegłym roku trafiłam na książkę Tylera Whitla Łowcy roślin. Fascynującą historię botaników, pasjonatów zbieraczy poszukujących po całym świecie nowych gatunków roślin. Ekspedycje zaczęły się równocześnie z odkrywaniem nowych lądów. Jako że już od kilku lat tematem mojej ceramiki stały się, mówiąc umownie, statki, cała ta historia natychmiast uruchomiła moją wyobraźnię. Transporty roślin, sadzonek, później nasion. Walka o przetrwanie ładunku, dalekie lądy, egzotyczne rośliny i jednostki pływające wszelkiego rodzaju. Nie znam się na nich, dlatego umownie każdy obiekt nazywajmy statkiem. Dla mnie nie jest istotny tonaż, przeznaczenie, ale forma statków czy okrętów. Forma i poziom ich zniszczenia. Najpiękniejsze są te statyczne, osiadłe na mieliźnie, zniszczone.
Noszą w sobie ogrom czasu przeszłego, ludzkie losy, burze, chwile ciszy. I nigdzie już nie popłyną. Pokazuję Wam część prac przygotowanych do wystawy związanej z łowcami roślin. Zrób sobie statek. Cóż to znaczy? To, co widzicie, to nie są zamknięte formy. To raczej układanki, umowne ustawienia kompozycji. Wszystko może się zmienić, jeśli wymienimy lub dodamy elementy. Nic z tego, co dzieje się na obiektach, nie jest przytwierdzone do nich na stałe. Można je ułożyć inaczej, zamienić kompozycję. Jest to rodzaj zabawy, który uprawiam od lat. Począwszy od prac w pudłach, skończywszy na nowych unikatach. Do zabawy, zmian zapraszam też odbiorców. W ten sposób mają wpływ na to, jak wygląda już ich praca, nie moja. Tak jak ładunki, obiekty na statkach mogą się zmieniać i przez to za każdym razem opowiadać inną historię. Niezmienny jest tylko ciężki obrys wraku.